Everybody in Australia knows Żory kochają jazz.
A jazz kocha Żory. <laughs>
Jazz music is just jazz, you know. I mean, it's jazz and have fun.
Dave Brubeck.
I never made love my let shine. I never saw rainbows in my life. But on and only it's all burning mine. I'm beginning to see the light. Yes, I'm beginning to see the light. Yes, I'm beginning to see the light.
Miasto jest fascynujące, ja myślę, że przede wszystkim ze względu na swoich mieszkańców, którzy są otwarci, którzy chcą słuchać jazzu, którzy się nie nudzą tym jazzem i którzy za każdym razem, przy każdym występie udowadniają swoją postawą, że warto grać.
Śląsk niewątpliwie jest zagłębiem nie tylko węgla, ale i jazzu, albo może jest taką kopalnią odkrywkową, bo tutaj odkrywane są talenty. Tutaj zadomowiła się już od wielu lat Akademia Jazzu.
Tu są tradycje śpiewania, ludzie śpiewają na głosy, więc pewna muzykalność, która jest w narodzie, potrzebna jest też do odbioru muzyki, która de facto niby nie jest najłatwiejszą, ale w sumie jeżeli scena zagwarantuje wykonawcę o odpowiednim kalibrze charyzmy, to wtedy wszystko staje się proste.
Fantastyczna atmosfera, magia, świetny zespół. Lothara, naprawdę koledzy, muzycy, artyści grali fantastycznie. Publiczność kocha muzykę, nie mam żadnych wątpliwości. Miasteczko przepiękne.
Naprawdę to są takie piękne chwile w moim życiu, w mojej przygodzie z muzyką. Naprawdę ja jestem zachwycona i ja chcę tu wrócić.
No, zapraszamy już, o ile to jest możliwe.
No, w tym roku zapowiada się 120 co najmniej festiwali na polskiej scenie jazzowej. A ja pamiętam lata 60. i o tych latach 60. niektórzy moi starsi koledzy mówią z rozrzewnieniem, że to była złota era polskiego jazzu, rozkwitu. No ale co to był za rozkwit, jeśli no, były wtedy może 4, góra 5 festiwali było Jazz Jamboree w Warszawie, Jazz nad Odrą we Wrocławiu, Zaduszki jazzowe w Krakowie, Złota Tarka też w Warszawie i chyba niewiele więcej. A teraz mamy naprawdę eksplozję i festiwali, różnych imprez, koncertów, eksplozję talentów i różne miejscowości do tej pory w ogóle nieznane jako centra jazzowe przyłączają się.
Czy panowie zastanawiali się dzisiaj, ile lat się znacie?
Szczerze mówiąc, to ja nie potrafiłbym powiedzieć, bo myśmy się spotykali w bardzo dawnych czasach.
Tak.
Ale to, czy to były schyłek lat 50. czy początek 60., to ja bym powiedzieć nie potrafił.
Początek 60.
Ale chyba początek 60.
Byłeś w jury, Jazz nad Odrą.
No,
Graliśmy te pierwsze tam nasze
to już skleroza nie pozwala niestety na precyzyjne określenie.
wypociny, tak, tam oceniałeś bardzo wysoko. Potem jakieś tam były różne Jazz Jamboree, tak.
No tu się działo, się działo, się działo jeszcze. Nasz kochany Czesio Gawlik też tu przecież hałasował w ogóle na rany boskie.
A potem, tak. Oni wtedy jeszcze tacy mali w Rybniku średniej.
Ich to jeszcze w ogóle nie było.
No.
A panowie Niedzielowie pochodzą z Rybnika.
<laughs> Oczywiście.
Owszem.
Pochodzimy z Rybnika.
Fagocista wspaniały.
Z tego, a tam, to nie mówmy o przygodach. Jestem pianistą.
Ja też, ja też. Ja też.
Grałem na czymś innym. Ja też. W Rybniku było bardzo mocne środowisko w ogóle muzyczne, a w jazzowe w szczególności.
Świetna szkoła muzyczna pierwszego stopnia i drugiego imienia braci Szafranków. Także tradycje w rejonie bardzo silne. My się to jakoś tam się w to wbiliśmy.
Mamy tutaj dwa festiwale, jeden Easy Jazz Festival i ten jesienny impreza Voicingers, to jest taki quasi festiwal, można powiedzieć, w połączeniu festiwalu i konkursu jednocześnie. Prawdopodobnie, tak sobie to wyobrażam, mamy dwa festiwale dlatego, że dosyć mamy podatną publiczność, chociażby z tego powodu, że Śląsk jest bardzo muzykalny. I tak się też złożyło przy okazji, że w Żorach jest paru muzyków jazzowych, którzy aktywnie działają.
Kontrabasista na przykład Michał Barański. Ja jestem też wykonawcą, który z tego żyje. No i orkiestra Lothara Dziwoki, która grywa koncerty regularnie w Żorach.
Ja się urodziłem w Żorach i nie kryję tego. Wprawdzie wychowywałem się w Gliwicach, natomiast z Żorami czuję taki ciepły stosunek i zawsze, kiedy jestem w pobliżu, serce mi mocniej bije.
Na ławce w parku ktoś czeka nie na mnie. Ja idę, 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 idę. I czuję, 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 jak pulsuje we mnie, jak pulsuje w nas popołudniowe miasto.
I think Żory is like a fairy tale. When you look at the buildings, they are just like out of a book.
Myślę, że Żory są jak z bajki. Budynki wyglądają jak wyjęte z książki.
And all the city square is so neat and so pretty, and it's just picturesque.
Rynek jest schludny, piękny i malowniczy. Bardzo mi się podoba. W Australii nie ma niczego podobnego.
I love it. It's nothing like that in Australia.
When all the world is a hopeless jumble and the raindrops tumble
Liz Tobias jest laureatką Grand Prix Międzynarodowego Konkursu Wokalistów Jazzowych Voicingers Żory 2009. Tu akurat jestem mocno emocjonalnie związany z tym konkursem, bowiem jestem jednym z organizatorów. Na razie były dwie edycje, ale każda z tych edycji cieszyła się dużym zainteresowaniem i wysokim poziomem artystycznym.
skyway, there's a rainbow highway to be found.
Przyjechałem tu w zeszłym roku, zaproszony na festiwal Voicingers, który organizuje Grzegorz Karnas. I zostałem zauroczony przez piękne miasteczko, i drugiego takiego nie widziałem. Tak pięknie położone. Ja mówię tutaj o tej starówce. Takie czyste, schludne. To było wrzesień, piękna pogoda słoneczna. Otoczeni byliśmy tymi cudownymi dziewczętami, które przyjechały tutaj do Żor z całego świata. One były uśmiechnięte, szczęśliwe i na pewno zapamiętają te Żory na całe życie.
Way up high.
In Australia, to do something in Europe is amazing because Europe is so far away.
Dla Australijczyków praca w Europie jest czymś niesamowitym, ponieważ Europa jest tak odległa.
And so to win this competition, Australians are very impressed.
Żory są pięknym miastem, ze świetnym festiwalem i ważną nagrodą.
And they think Żory is a beautiful town with a wonderful welcoming prize.
To było dla mnie wspaniałe doświadczenie, że mogłam przyjechać do Żor i tu zaśpiewać.
So it was a good impression to Australia for me to go to Żory and to sing.
Z całego świata nadchodzą zgłoszenia, od Brazylii po Filipiny. Edycję zeszłoroczną wygrała Australijka, więc impreza w małym mieście o charakterze bardzo międzynarodowym i niczym moim zdaniem nie ustępuje ona imprezom w Brukseli czy gdzieś na południu Francji.
I learned even one word, Yakchilechi.
Nauczyłem się mówić
It's
Kiedy przyleciałem do Polski tydzień temu, chciałem zapytać, jak się masz? Ludzie dobrze na to reagują, więc przyleciałem do Polski, żeby zapytać:
Jak ci leci, Poland?
Mój ojciec jest muzykiem, moja mama też. Mam 14 braci i sióstr. Wszyscy jesteśmy muzykami. Gram z nimi od ponad 10 lat, więc muszę to lubić. Dlaczego? Byłeś na koncercie? Tak, właśnie dlatego.
Nie widzieliśmy się kupę czasu, więc dla nas jest to świetny fan, co widać, myślę, na scenie. Jeszcze z takimi gośćmi to nie może się nie udać. A to wszyscy wspaniali muzycy, więc po prostu respekt. Jeżeli jeszcze dostajemy coś takiego z publiczności, jak dzisiaj dostaliśmy, to wszystko się samo nakręca i pięknie.
Dziś jesteście gwiazdy światowe na największych estradach. Cudownie graliście. Wcale stary nie żałuję, przepraszam, może tego nie będzie słyszał Marienthal, że nie mógł przyjechać i że miałem znowu okazję ciebie słyszeć. Cudownie, cudownie.
Takiego festiwalu jak ten żorski Easy Jazz nie da się stworzyć bez znakomitych kontaktów z artystami z całego świata.
Pomogła mi praca. Ja sam byłem na wszystkich kontynentach, a poza tym przez lata pracowałem w Akademii Muzycznej 18, no to dużo jest absolwentów, bardzo dużo absolwentów. Co drugi to się o tą szkołę otarł. Jednak się okazuje, że wspaniała to była szkoła, ten Wydział Jazzu i Muzyki Rozrywkowej, bo już na tym festiwalu chyba z 15 z bardzo znanych muzyków, wokalistów, instrumentalistów tu grało.
Lothar Dziwoki jest czarnoksiężnikiem jazzu. Pojawił się w Akademii Muzycznej w Katowicach, był częścią big bandu, który prowadził Zbigniew Kalemba i Andrzej Zubek. Sam zaczął prowadzić big bandy. Gra na puzonie znakomicie, jest wychowawcą najlepszych puzonistów w Polsce. Jest wspaniałym muzykiem, świetnym pedagogiem i bardzo ciepłym człowiekiem. I myślę, że jego osobowość emanuje tutaj na środowisko muzyków żorskich. To on stworzył ten festiwal, który nazwał Easy.
Lothar Dziwoki jest świetnym, wybitnym jazzmenem i człowiekiem, który ma za sobą lata doświadczeń jako pedagog i ten, który przekazuje wiedzę, umiejętności. Wychował kilku znakomitych muzyków. No i jestem pełen podziwu dla jego wysiłków w utrzymaniu big bandu jazzowego, co było dla mnie zaskakujące, dlatego że to jest zawsze trudne.
Love you madly, right or wrong. Sounds like the lyrics of the song. But since it's so, I thought you ought to know. I love you madly. But the fish are in the sea. It's not the theory for me, but that's for sure. Just like I said before, I love you madly.
Pan Lothar jest wyjątkową osobą i bardzo się cieszę, że mam możliwość współpracy z nim. Mam szczęście współpracować z Żorską Orkiestrą Rozrywkową w zasadzie od samego początku, od zarania.
Tak brzmieli, tak grali. Oto pierwszy koncert nowej, młodej orkiestry prowadzonej pod wytrawną, znakomitą batutą doświadczonego Lothara Dziwoki. Ponieważ Big Band powstał w jego rodzinnym mieście Żorach, więc jego oficjalna nazwa brzmi Żorska Orkiestra Rozrywkowa, a jej założyciel już na starcie jest dumny z muzyków. Gwiazdą pierwszego koncertu była znakomicie jazzująca Beata Przybytek. W programie znalazły się utwory wybitnych gwiazd muzyki swingowej, m.in. Glenna Millera, Louisa Armstronga, Duke'a Ellingtona, Count Basie. To był dobry koncert na dobry początek i tak będzie co miesiąc.
To wielka przyjemność mieć dużą orkiestrę i myślę, że zapaliłem tych ludzi do tego, że oni chętnie przychodzą i grają coraz lepiej. I parę lat temu to byli jeszcze studenci, uczniowie średniej szkoły, dziś już magistrowie sztuki.
In 2009, when I sang at the Voice Singers competition, after the finishing night, we all went out to celebrate, and Mr.
W 2009 roku, po moim występie na festiwalu Voicingers, poszliśmy to uczcić i pan Lothar zaprosił mnie na Easy Jazz Festival.
Lothar invited me to come and sing at the Easy Jazz Festival, and he's been very lovely to work with.
Współpraca z nim układała się cudownie.
He said to me, you know, we would like you to come and perform, and you choose your band and who you have to play.
Powiedział, że mogę wybrać sobie muzyków i repertuar. Wybrałam Jarka Śmietanę, żeby mi akompaniował.
So I chose Jarek Smietana to come and play for me.
Distant wish a serenade, you may remember starts to fade into an ember like a dream you had long ago. Is it time to touch a star? Moments and memories are never too far. A distant wish, a serenade, you may remember starts to fade into an ember like a dream. When you dare the moon, when there's a doubt that time slips away, while you wait for an answer to a dream that you desire. The truth is time doesn't wait, and you're only tempting fate, and you may come to find that you have been left behind. So it's time to dare the moon. Reaching beyond the sky, it's never too soon. But don't you know that when you dream, then what you get is what you see. So ring above eternally when you dare the moon.
We have worked with the big band as well, the Mr. Lotter's big band, and it's fantastic. They're swinging, they're happening, it's really groovy.
Pracowaliśmy też z Big Bandem pana Lothara. Są to świetni muzycy, swingują i tworzą niesamowity klimat.
And Mr. Lotter's been lovely to work with. He's a very honest and lovely man, and he's very gentle, gentle nature, and he's hardworking.
Pan Lothar jest człowiekiem cudownym, szczerym, a do tego łagodnym i pracowitym, więc współpracowało nam się świetnie.
So it's been good having him, and he has breathed magic into my arrangements, which is really good.
Tchnął magię w moje aranżacje.
I was walking around drinking in sunshine when out of an orange colored view, it went flash, bam, alakazam, orange colored sky. Well, one look and I yelled timber, watch out for flying in glass. 'Cause the ceiling went in and the bottom fell out, and when it's the speed inside of the shadow, I've been hit, I've been hit, I've been hit. I was walking around drinking in sunshine when out of an orange colored view, it went flash, bam, alakazam, an orange colored purple flash, printed in polka dot sky, flash, bam, alakazam, and goodbye.
If you were looking at a world of women how could you choose just one? I mean, beautiful, gorgeous creatures.
Jeśli zobaczyłbyś naraz wszystkie kobiety świata, jak mógłbyś wybrać tylko jedną? Piękne, zachwycające stworzenia, a ty miałbyś wybrać jedną?
How could you just choose one? It's impossible.
To niemożliwe.
So with this world of music that I've lived in all my life, how could I choose one sound, one composer?
W świecie muzyki, w którym żyję, jak mógłbym wybrać tylko jedno brzmienie, jednego kompozytora?
Ja gram na gitarze, uczyłem się gry na akordeonie i myślę, że głos w sposób bardzo bezpośredni, organiczny spełniał moje marzenie. Oczywiście ciężka praca doprowadziła do tego, że mogłem nadać cechy głosowi jak każdemu instrumentowi. Niemniej jednak, może to zabrzmi śmiesznie, no po prostu śpiewam <laughs> dlatego, że jeszcze tak dobrze nie gram.
Jeśli chodzi o nasze trio, no to zasada jest bardzo prosta. Jest trzech facetów, którzy razem bardzo lubią grać, poza tym znają się od hu, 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 a może i dłużej, prawda?
Tak, to czas.
Także to jest to po pierwsze, co powinno być w zespole i powinno łączyć grupę. Druga zasada jest taka, że właściwie wszystko jest w kręgu takiego środka jazzu, można powiedzieć.
Kochamy jazz przede wszystkim. To jest taka muzyka, która wyzwala emocje pewne z naszego wnętrza. No i scena jak gdyby daje takie poczucie chwili, poczucie tworzenia.
To oczywiście też zależy od nastroju i tego, co gramy, jaki repertuar. Często te gejzery i wulkany wybuchają, czasami gasną, w zależności od sytuacji.
Niedawno studenci Instytutu Jazzu reżyserii dźwięku mieli zajęcia czy wykład na naszej scenie na Starówce. Mamy tak świetnie wyposażoną, bardzo dobry sprzęt, scenę na Starówce, co też jest dobrym magnesem do przyciągania i widzów, przyciągania wykonawców.
It's all of me. Why not take all of me, babe? Yes, can't you see? I no good without you. Oh, take my lips. I wanna lose them, yes. Take my arms. I never use, yes.
Your goodbye left me with all that cry. How can I go on, dear, without you? You took the part that once was my heart, so why not take all of me?
Wydawałoby się, że jazz nie jest muzyką popularną jakoś bardzo. Natomiast jest to nieprawda. Jest bardzo wiele osób, które chce tego słuchać i to, co jest istotne, to to, że samo hasło jazz powoduje często taki, o jazz, nie znam tego, więc nie lubię. Natomiast to, co jest też istotne w koncertach Żorskiej Orkiestry, że czasami jest publiczność nie do końca przyzwyczajona do tego typu piosenek i do tego gatunku. I w momencie, kiedy wychodzą z koncertów, przychodzą i mówią, że oni nie słuchają na co dzień jazzu, ale to są wspaniałe rzeczy i że zaczną słuchać jazzu. <laughs>
Raczej będzie moim zdaniem zmierzało ku temu, że ludzie coraz bardziej wyrafinowanej formy rozrywki będą poszukiwać i w końcu umrze playback, półplayback. Może przykładem Bydgoszczy wprowadzi się przepisy w większości miast, że nie można śpiewać z playbacku. I to byłoby bardzo rozwijające zarówno dla słuchaczy, jak i dla artystów.
It makes no difference if it's sweet or hot. Baby, just give it everything, everything you got. It don't mean nothing If it ain't got that swing. Do I, do I, do I, do I, do I, do I, do I. Do I, do I, do I, do I, do I, do I.